Będzie tylko twoją twarz śledzić, czy moją też? Przypnę sobie starym, dobrym sposobem do kolana i lecimy. Cześć, witam Was w kolejnym filmie na Taka Anna i dzisiaj mamy dla Was test norweskich słodyczy tym razem. Jesteśmy w Oslo. Kupiłyśmy trochę słodyczy, no i dzisiaj Wam zaprezentujemy mniej więcej, co na ten temat myślimy. Pierwsza rzecz.
Okej, dobra, proszę.
Kupiłyśmy mm, taki... A, to jest w ogóle Ania, zapomniałam przedstawić.
Cześć.
Cześć, Ania też ma kanał na YouTubie, więc wpadajcie. Jesteśmy właśnie w Oslo, w Norwegii przez dwa dni. Wcześniej byliśmy w Szwecji. Um, bardzo możliwe, że u Ani na kanale też się pojawi coś tego typu, tylko szwedzkie.
<laughs> Możliwe. Lepiej nie mówić na przód.
Tak, to jest prawdopodobne.
Tak, dokładnie.
A też nagrywałyśmy razem vlogi. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Dobra, ale już przechodzimy do, do rzeczy. Mm, to jest um, taki stick z lukrecji i ja się go strasznie boję. Jadłaś kiedyś lukrecję?
Nie, właśnie i nie mam pojęcia w ogóle, czego oczekiwać.
Dobra, odpakowujemy i jemy.
Zobaczymy.
Ja się trochę boję.
Ale dość dużo produktów widziałyśmy właśnie z lukrecją. I tak.
Tak, to jest takie chyba... O Boże.
Pokaż, jak to pachnie.
To jest takie czarne.
Myślę, że idealnie widzą. Wszystko widzą, dokładnie.
<laughs> Tak, czarne i
A.
no, smacznego. Myślałam, że będzie gorsze. To, to nie jest dobre,
No, nie jest dobre. Mm-mm.
ale też nie jest jakieś szczególnie obrzydliwe. No nie wiem.
Nie, mi to, nie, mi to nie bardzo. <laughs> Mi bardzo nie smakuje.
Nie. Znaczy tak, nigdy bym nie była smakoszem, ale cieszę się, że, cieszę się, że tego posmakowałam i że jestem w stanie powiedzieć, że tego nie lubię. Um, mogę dostać kawę, żeby przepić?
A, jest jednak niedobre.
Nie, nie powiedziałam nigdy, że to jest dobre.
<laughs> Coś jednak nie smakuje.
To jest tak pół na pięć. Dalej, wyciągaj. Ciasteczka. Um, jakaś gluten free, więc super. Biała czekolada i brazylijskie orzechy. Ale pięknie pachną, zobacz.
Tak bardzo maślane. No, więc zobaczymy.
Więc ja sobie tylko ugryzę kawałek i spróbujemy. Proszę.
Okej.
A, stuknijmy się.
Bardzo czuć masło w nich. Nie wiem dlaczego.
Zarąbiste są. Gdybym normalnie mogła jeść wszystko, to to by były chyba moje ulubione ciastka.
Mm.
One są tak niesamowicie, są bardzo dobre, są tak niesamowicie maślane, jednocześnie słone i słodkie.
Ale są dobre, bardzo dobre.
Nie, wow.
Nie, patrzę, czy mają... No ale... Nie, bardzo dobre, bardzo dobre są.
O wiele lepsze niż e, wszystkie szwedzkie rzeczy, które jadłyśmy. <laughs>
Dzięki.
Okej, kolejną rzeczą jest batonik.
No to tak.
Powiedziałaś, jak zobaczyłyśmy go w sklepie, powiedziałaś, Ania, że jest bardzo popularny.
Jest typowo norweski.
Że...
Mhm. Tak, bo generalnie wszystkie filmy, które oglądałam o Norwegii na YouTubie, tam było, że to jest takie typowo norweskie.
Mhm.
I to jest coś takiego podobno jak KitKat i z tego co widzę, to to jest oryginalny i on pochodzi z Tromsø, czyli z takiego miejsca za kołem podbiegunowym w Norwegii, bardzo wysoko. To ty otwórz ten, ja otworzę ten i zobaczymy.
Okej. To jest bodajże czekoladowa. Z tego tak mi się...
Tak. A to się nazywa kvik lunch, znaczy szybki lunch chyba generalnie, czy coś w tym stylu.
Znaczy... O, mają jakąś tą informację.
Informacja o Tromsø! Ej, mega!
A ciekawa jestem, czy ten drugi też będzie miał, czy tylko ten, że jest, wygląda, że jest na oryginalny.
Nie, on nie ma. On nie ma. Dobra.
Okej. Mhm.
Bardzo dobre. Klasyczne.
Jest okej.
Klasyczna czarna czekolada. Zamieniam się.
Mhm.
To. Jak kit, to jest jak KitKat.
Mhm.
A to jest jak W W.
To jest bardziej takie... Znaczy, czuć bardzo czarną czekoladę. Znaczy ciemną po prostu.
Mhm.
Więc, ale jeżeli ktoś bardziej woli mleczną, to na pewno polecam ten oryginalny.
A jeżeli ktoś bardziej gorzką, to zdecydowanie ten ciemny.
Właśnie w tym opakowaniu. Mhm. Dokładnie.
Mi na przykład bardziej smakuje ten ciemny, bo jest po prostu mniej słodki.
Mi tak samo. Choć i tak to lubię mleczną czekoladę, to bardziej wybrałabym.
No.
Zdecydowanie chyba ciemniejszy. To nas bardzo zdziwiło, mam wrażenie, w sklepie, jak to zobaczyłyśmy.
Mhm.
Było dość niedrogie, było za dwanaście koron, więc jakby tak.
Koron. Trojka.
Myślimy, że to jest bardziej z nadzieniem jakimś wiśniowym, przynajmniej tak wygląda.
Um, orzo... Wiśniowym? Ja bym powiedziała, że jest um, orzechowym, bo ja bym powiedziała, że to jest potrójnie orzechowy.
Ale w sensie, aha.
Ale nie wiem.
O! Aha, jest po nazwie zamiast... Powiem ci. Przekonamy się.
Przekonamy się. Taki baton. Generalnie w sklepie, w którym byłyśmy, wyglądał jak dyskont, taka biedronka trochę. I um,
Nie było bardzo dużego wyboru, jeżeli chodzi właśnie o...
tak. Ale był pod domem i był otwarty do, do dwudziestej trzeciej, więc się skusiłyśmy. Dobra. Ciężki jest ten baton. Dotknij. Tak sobie weź do ręki. Mega ciężki.
No.
Mm, miałaś rację.
Wiśniowy.
Miałaś rację. Mm. Są takie cukierki w Polsce, które tak smakują.
Mm.
Z jakichś mieszanek takich.
Wiem, co mają galaretkę. Znaczy, ten batonik nie różni się od dużo od innych, od, tylko
Znaczy, ja nie widziałam nigdy takiego batonika. Ja widziałam takie cukierki.
u nas też nie, nie widziałam u nas, ale z galaretką po prostu one się nazywają, nie wiem, czy nie, nawet nie nazywają galaretka.
Są takie cukierki u nas takie...
Na takiej zasadzie, że są lane czekoladą i w środku masz tylko i wyłącznie galaretkę.
Ale jest galaretka, czy czasami jest taki biały pasek właśnie takiego jakby musu.
A.
Ja ich bardzo nie lubię i to tak smakuje.
Nie, jest okej. W sensie, że to nadzienie bardzo... Jest z niego dość dużo, więc na pewno można go poczuć, nie jest tylko jeden paseczek.
Jest takie porządne.
Dokładnie. Czekolada też jest bardzo dobra. Jest taka mleczna, więc jak ktoś lubi, jak najbardziej polecamy.
Trojka.
Jest tanie, więc jak ktoś chce spróbować taniego, tanich słodyczy norweskich, to jak najbardziej.
Tanie.
Ja jestem najbardziej ciekawa tego.
Tak? To zaprezentuj.
No.
Powiedz, jak się nazywa.
Nazywa się Topris.
Skąd pochodzi.
Topris. Hmm, pochodzi z Norwegii. Um, przypomina mi na pierwszy rzut oka, przypomniało mi to polskiego Lejona.
Mhm.
Może ze względu na to, że na obrazku jest pokazane, że ma nadzienie takie a la coś Mars, ale jest obtoczony czekoladą z orzechami.
I tutaj jest też firma mm, Freia.
Mhm.
E, I było z nich, z niej dużo bardzo czekolad.
Tak.
E, tylko że te czekolady były takie wielkie.
I były drogie po prostu.
No i były drogie, więc wzięłyśmy <laughs> coś tańszego.
Dokładnie. Mam takie mieszane uczucia, ale
Mm.
jak taki lion.
Jak Lion?
Centralnie jak taki lion.
No. Jak Lion. Mieszam trochę ze Snickersem albo.
Później poczujesz karmel.
Jak Lion z Twixem.
Tak, no tak. To, to jest najlepsze chyba porównanie.
To jest super. To jest super pyszne. To jest like, znaczy według mnie.
To jest duże w porównaniu, nie pamiętam ile to kosztowało, chyba kosztowało około szesnaście?
Mhm. One wszystkie te batoniki kosztowały podobnie.
No to nie ten trojak kosztował jedenaście.
Mhm.
To on był tylko jeden większy. Ale jest bardzo dobre.
To, to też było bardzo tanie. No ale to jest niedobre, więc tego nie polecamy.
No.
Ale to jest bardzo dobre.
Ale nie, bardzo dobre. Bardzo dobre.
Dobra, no to co ci najbardziej smakowało?
Hmm. Patrząc na...
To, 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 co my tu mamy.
<laughs> Duży wybór. Hmm.
Mm, mi chyba najbardziej smakowały te ciastka, to W W, gorzkie i to.
No ja bym wybrała właśnie ten i tą gorzkie.
I to gorzkie W W.
W W.
W W.
Nazwałyśmy to już. To jest już nasze, to jest już polskie.
Nazwaliśmy go W.
<laughs>
Kvik Lunsj.
Tak. No myślę, że te dwie rzeczy byłyby takimi rzeczami, które bym kupiła ponownie.
To ja zdecydowanie nie kupiłabym Lukrecji. Trojki też nie przepadam.
Ale jak chce ktoś spróbować, to czemu nie?
Tak, i, i Lukrecja jest w miarę przyzwoitych cenach. Dobra, to tyle.
Tak, to prawda.
Kończymy. E, mam nadzieję, że film się podobał, że coś nowego się dowiedzieliście. My się trochę poobiadałyśmy słodkimi rzeczami po obiedzie, więc jesteśmy szczęśliwe. Zaraz wyruszamy dalej w Oslo, a potem niestety już do Polski. Także smuteczek. E, no i co, jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, kciuk w górę i dajcie znać, czy próbowaliście kiedyś norweskich słodyczy, jak Wam smakowały.
Dokładnie.
E, no to co? A, wpadajcie do Ani na kanał, wpadajcie.
To myślę, że już...
E, pa!
Zapraszam, zapraszam, zapraszam wszystkich. <laughs> Okej, pa!